Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuchenne Wyczyny Leszka. Mam marcheweczkę jeszcze z ostatniej zupy. Pozwolicie, że ugryzę? Albo i nie. Jak to będzie wyglądało? A w ogóle to miałem zacząć hej. Jak się trzymacie? W każdym bądź razie, co chciałem powiedzieć. Dzisiaj moja mama, u której jestem codziennie, jest chora na cukrzycę. Pozdrawiam mamę, chociaż nie będzie tego oglądała. 84 lata, piękny wiek, no ale troszeczkę. O jest, kupiła dorsza. <clears throat> Oczywiście wcisnęli jej w sklepie atlantyckiego, tam jakiegoś bez skóry. Śmierdzi to jak cholera, wiadomo jak ryba, co nie? No i co? Rozmroził się tam, zobaczcie, co trzeba zrobić z rybą, żeby ją rozmrozić. No to trzeba w wodzie trzymać albo wcześniej wyciągnąć, żeby straciła zapach. No nie lubimy tego, tak? No to trzeba by było moczyć całą noc i cały dzień. Odleję wodę. Odleję wodę. Trzeba ją wytrzeć ręcznikiem. W każdym razie powiem Wam co. Zimną wodę oczywiście się daje, żeby odmokła. Jeszcze tam końcóweczka była. No i trzeba ją osuszyć przed przygotowaniem. Powiecie, o co to jest? Zaraz, zaraz, spokojna wasza. Czyli osuszmy tą rybkę. Weźmy jakąś deseczkę. Deseczkę, nie deseczkę, ale deseczkę. O, taka, o, fikuśne kwiatki. Widzicie, tu mam przygotowane co? Zaraz zdradzę Wam tę tajemnicę, tylko tej mojej szalonej kuchni. Wezmę ją, osuszę. Osuszę. No dlaczego osuszę? Bo się niektórzy zapytają. No to spróbujcie, macie tutaj rybę. O, taką o. Mokrą, a osuszoną. No to po prostu nic się nie będzie trzymało i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie osuszymy tą rybę. Położymy ją tutaj. Teraz drugi kawałek osuszymy. Jest mokra jak czort. Weźmy ręczniki. Teraz jest dużo tego wszystkiego sprzętu. Można wszystko. Dlaczego nie widzieliście opakowania? Bo ja go wyrzuciłem do śmietnika i opakowałem. Co zrobić, żeby się pozbyć tego zapachu? Co robią Włosi? Przede wszystkim we Włoszech jak byłem, co robią Włosi? No mają drzewa, drzew jest dużo, cytrusowe. Biorą cebulę, limonkę, wyciskają na ręce i pozbywają się zapachu ryby. Co trzeba zrobić? Trzeba po prostu użyć cytryny. Dużo cytryny, która powoduje brak zapachu i co jeszcze? No i po prostu kruszeje ryba.
Mamy rybę, mamy cytryny umyte, tutaj w głębi sobie latają. Mamy mąkę wrocławską od mamusi, proszę bardzo, na mące będziemy na mące będziemy smażyli. Wysypała się część. Cytryna była w promocji, zdradzę wam, to kupiłem dwie. I bułkę tartą. Ciekawe, co? <laughs> No i umyte jajeczko już jest. Czyli co? Już się domyślacie. Zrobimy bułkę, część ryby w czym? Część ryby zrobimy w bułce tartej, w typowej panierce, a część zrobimy w czym? No proszę powiedzieć. Zobaczmy, co mamy w mojej szufladzie zaczarowanej. Nie mamy oczywiście niczego, co by się zdało, nazywało ubijaczką, tak? Chociaż nóż ma. Ktoś mi podłożył. Słowo honoru. Dobra. Mam tutaj nóż. Ubijaczki nie ma. Może gdzieś jest, nie wiem. W każdym razie starym sposobem domowym co robimy? Rozbełtamy jajeczko widelcem. O tak o się robi, moi kochani ludzie i państwo, widzowie, kobiety, mężczyźni i inne dzieci. Rozmieszamy to sobie widelcem. Kuchnia sprawuje się znakomicie, zaraz ją pokażę. W każdym razie opanierujemy, fe, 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 fe i tu położymy. Zrobimy takie kawałeczki, co nie? Na dwie patelnie możemy polecieć, czyli jedna taka, druga taka. Jedna taka, druga taka. Ta ta ra, ta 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 ra, ta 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 ta. RODO się kłania, to jest moje wykonanie, także nie będą się chyba, nie RODO, tylko ZAiKS. O, ZAiKS. Nie wiem, czy wiecie, ale miałem kiedyś wypożyczalnię wideo w zamierzchłych czasach. Wiecie, co to jest wideo? Niektórzy nie wiedzą. W każdym razie była wypożyczalnia wideo. Ręce śmierdzą. I tego. I co chciałem powiedzieć. No i się wypożyczało te filmy, kopie pirackie i tak dalej, i tak dalej. No i co? No i trzeba było występować do ministerstwa o pozwolenie. Co ja robię? Widzicie, kroję cytrynę. W każdym razie dostałem taka specjalna na dystrybucję filmów, 100 złociszy kosztowała, kroję cytrynę. I mogłem dzięki temu Mogłem dzięki temu, wiadomo co, wypożyczać te filmy. Dobra, dosyć o tego. Mój życiorys jest barwny. Kiedyś go może poznacie. Jak będziecie oglądali ten kanał oczywiście i będę więcej gadał. Ale że jestem gaduła, to trudno. Tak będzie. I wyciskamy cytrynę. Można to zrobić oczywiście. Te cytryny dlatego w tej promocji były, widzicie? Bo kurczę, one mają tyle tego soku, co kot napłakał. W każdym razie szkoda, że tutaj was nie ma. O, bo wącham tą rybkę. Nie ma, już nie ma, nie ma w ogóle zapachu ryby. Także bierzemy cytrynę i rozcieramy ją. Bo ja muszę rozetrzeć, bo cytryny promocyjne są licha warte. Każdą po prostu z części nacieram cytryną. Nie bójcie się, nic się nie stanie. Zniknie smak z waszych rąk też. Drugą cytrynę zostawcie na ręce, albo weźcie rybę i cytrynę polejcie i zobaczycie. W każdym bądź razie cytryna to jest to. Jedna wystarczyła chyba na te. To są dwa dosłownie płaty. Ja otworzę drugą, jak mi nie będzie tu grało. Jeszcze. Jeszcze jeden kawałek mi został. Szczypie jak nie wiem, bo to jest szczypawka. Coś tam w Polsacie mówią. Ma wyłączone wszystko. Czyli tak, byłem w tych Włoszech i tam spałem w takiej rulotce, to się nazywa rulot. Przyczepa kempingowa, a obok stała cytryna. Co rano zjadłem, wyszedłem na ten. Sobie mogą robić cytrynę i figi. No, dobra. I co dalej? Dalej panierujemy sobie po prostu wszystko, a panierujemy. Tu, tu, tu. Mój nowy nabytek. Sól. I widzicie? Teraz. I pieprz. Osolimy, osolimy. To są za duże te. Damy mniejsze. Cholewka jasna. Mniejsze. Jeszcze mniejsze są. I właśnie te mniejsze są najlepsze. Ryba lubi co? Wy zaraz powiecie, mężczyźni powiedzą, o, lubi pływać. No to pływać może i będzie, ale później. Co nie?
Osolimy, bo nie ma to jak ryba, troszeczkę osolimy. Popieprzymy, popieprzymy, popieprzymy. Sól, pieprz. Tak, czosnku nie damy przecież. Co nie? Jak da się panierkę, no rybę można smażyć, wiadomo, na tym, na mące tylko. Tam za dużo tej mąki w ogóle wsypałem, ale teraz już mam ręce tego, to już nie będę się zajmował tym. Czyli to odchodzi, to odchodzi. Zapanieruję je, żeby z wami pogadać. Trzy kawałki będą w tym, w mące, a trzy będą... Nie no, szkoda kurde tej mąki, ludzie, na trzy kawałki. No nie, bez przesady, bez przesady. Później, kurde, nasi młynarze nie dadzą rady. Tak? No. Nasi młynarze nie dadzą rady. Trzeba oszczędzać zboże, trzeba oszczędzać wszystko. Czyli ja za dużo wsypałem i odsypię. Babcia, mamusia by się za głowę chwyciła, gdyby zobaczyła, ile ja mąki marnuję. No dobra, lecimy teraz to i na ogień będziemy dawali za chwilkę. A może to na jakiejś innej tej dam. O, tutaj dam. Dobra. Przecież przygotowałem po to ten, po to kawałeczek. Spróbuję. Dlaczego się pytacie, dlaczego tak? No bo po prostu <clears throat> chcę zobaczyć i pokazać, jak smakuje <clears throat> ryba w panierce z tym, a z tym, z mąką, tak? Odkładamy, umyjemy rączki, tak? Szum tego. I teraz zrobimy tak jak kotlecik schabowy, czyli, a nie, mąka przyda się, bo mąka bułka zrobię. <clears throat> To widzicie, widzicie. Mógłbym samym tym zrobić, ale zrobię tak. Mąka, jajeczko, też się robi właśnie. Zapomniałem, że mąka jest potrzebna. Mąka skleja, skleja, skleja wszystko po prostu. I bułka tarta. Widzicie? Pokazuję tutaj do kamery, żeby już nie tego, nie przeplatać tego. Nie mam pod ręką ten drugiego talerza, bo bym musiał sobie rękę. No troszkę rączki trzeba jednak. Tutaj trzeba troszkę rączki. Muszę to na wizji robić, bo powiedział, o, no, on tam kurczę, coś tam szarlatani, gada głupoty, a później mu wychodzi, podstawia. Nie, proszę Państwa, jak będzie złe, to też powiem. A wiecie dlaczego? <clears throat> Bo do błędów się trzeba przyznawać i na błędach się człowiek uczy, tak? A zresztą, co to jest się, kurczę, pomylić? Ile filmów człowiek wypuścił, no wiadomo. Wtedy nawet większa oglądalność jest. Bo jesteście bardzo zadowoleni z wpadek. Jak to się mówi? Śmieszny filmik to by nie był, ale mina tego, który je, to by była bezcenna. Dobra, dosyć gadki, panie Leszku. Trzeba to wszystko wyrzucić i włączyć co? Włączyć patelnię, którą mogłem już włączyć i na rozgrzany tłuszcz to dać. No dobra, ale zrobię to teraz. Wszystkie sprzęty znikają. Na drugi stoliczek. Tak. No to niech znikają. Wytrzemy jeszcze troszeczkę sobie tutaj miejsce, żeby tak nie wyglądało. Niechlujnie, niechlujnie. No. Proszę bardzo. I mamy półprodukty już przygotowane. Olej kujawski z pierwszego tłoczenia. Nie to, żebym reklamował, ale to jest polski, to niech będzie polski, co nie? Weźmiemy większą. Można na jednej, na drugiej, tak? No dobra. Teraz tutaj mi się zmazały te cyferki. Straszna sprawa, powiem wam szczerze. To jest tak. 1, 2 i 3. Kurczę, co sobie będę żałował, tak? Olej, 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 olej. Oleju damy dużo. Nie będziemy się... Aha, nie przestawiłem kamery. Tutaj. Nie przestawiłem kamery. Dobra, jest. Dobra. Najpierw zrobię jedną, później na drugiej patelni drugą, na jednym palniku, bo mi tutaj lepiej, dwie się nie zmieszczą. Nie będę tego pokazywał. W każdym razie niech się najpierw zagrzeje tłuszcz. Tłuszcz się zagrzeje, wrócimy do kręcenia. Czyli położymy na złoty kolor, jemy i się cieszymy. No, 5 minut minęło. Uwaga. Nie wiem, czy widzicie to. Aha, bo tu jest kamera. W każdym razie jest 25 po. Nie wiem, dlaczego ja to wszystko tak wieczorem to wszystko robię. O, zobaczcie, z drugiej strony. No dobra, 5 minut. 5 minut to 5 minut. Słowo się rzekło. Zaczekajcie.
Chwilę. Nie mam innej patelni. Przeleję to do tamtej i wytrę to tym. Widzicie, jaki to sposób? Kurza twarz. Dobra. Przelałem tłuszcz do innego naczynia, żeby ja będę próbował. To jest gorąca patelnia, proszę Państwa, także proszę się nie śmiać, jak się sparzy. Dobra. Ja będę próbował, wytarłem mniej więcej. Ja będę próbował, a w tym czasie się druga ta porcja będzie smażyła albo rozgrzewał tłuszcz. Dobra. Gdzie ja jestem? Tu. Nie widać mojej próby. Powiecie, że ja oszukuję. Dobra. Próbuję. Trzech kawałków. To było to spanierowane. A czy to był dorsz? Zaczekajcie. To był... Jeszcze raz zobaczę, wyciągnę to z tego. Bez skóry dorsz atlantycki. No właśnie chciałem zobaczyć, czy z ośmi, czy nie, ale widzę, że ości nie ma. Co jest za mało soli. Ja się obawiałem, że to będzie po prostu zasłone. To nie kruchutkie jest jak, nie wiem. Próbuję. Pycha. Co jest? Mięsko kruche jak... Aha. Czekajcie. Kładę to, bo się rozgrzało w międzyczasie, ja już to czuję. Mięso jest kruche. Zupełnie kruche dzięki tej cytrynie. Dlatego trzeba użyć cytryny. A co do smaku, to troszkę ryby czuć niestety. Drugi kawałek próbuję. W smaku lekko ryba jest wyczuwalna. Także tak jak paluszki rybne są takie bardziej, to jest mniej czuć. No, elegancko. Pycha. Także polecam to. Strasznie hałasuje. Przykręciłem troszeczkę. To nie? Aha, nie spojrzałem na zegarek. 29. Za bardzo mi się to spiecze i będzie dopiero. Zaraz się wystudzi. W każdym bądź razie jest to, już mogę do rączki wziąć.
I wynieść się do kamery. Za mało soli. Krucha ryba. Smaku ryby. Minimalnie czuć, minimalnie. Dlatego nie żałować cytryny. Czy cytrynę czuć? Absolutnie. Byłem na wizji. Niestety zupę musiałem sam zjeść. Soszowicy, pycha, tylko nie dałem octu. W ferworze walki zapomniałem dwie łyżki octu dodać. Dodałem później, była jeszcze lepsza. A ryba jest pycha, nie czuć. No, sami widzicie, że zjadłem cały kawałek. Nie wiem, bo zdjęcia nie mogę zrobić. Tu jest 29. Zobaczcie, jak się smaży. Strasznie słabo. Dlatego chciałem to pokazać, żebyście widzieli, jaka jest różnica między jednym a drugim smażeniem. Po prostu smażenie z bułką tartą, zobaczcie, jak jest ładne, naprawdę apetyczne, a smażenie na zwykłej mące. Także chyba, że to się po prostu bardziej trzeba z 5 minut poczekać. Oczywiście przykryć trzeba taką siateczką. Ja tutaj nie mam, bo to by było za smażenie. Mógłbym to przykryć. To nie? O nie. Kupię siatkę, to będzie. W każdym razie zmniejszyłem tutaj troszeczkę temperaturę i już będziemy widzieli, co się dzieje. Po prostu strasznie słabo się to wszystko nam smaży. Troszkę zwiększę i na razie Was wyłączę, ale czuwam. Ryba już się smaży 5 minut. Nic tutaj nie udaje, dolałem oleju, zwiększyłem gaz. Jest już usmażona. Ale powiedzieć coś? Soli za mało. Ryby nie czuć. Ale jedno coś powiem. Jest banalnie, banalnie jest, nie widać tego, że ona jest, przybiera po pierwsze. Trzeba to smażyć długo. O, ja mam tam to drewniane te. Zobaczcie, co się z tym dzieje. To jest po prostu nie do opisania. Musi być Takie pakuchne. Ryba musi być w panierce. Nie polecam żadnej ryby bez panierki. I to jest właśnie to, o czym wam mówiłem. To jest katastrofalne, o to wszystko rozwala się. No nie wiem, jak coś takiego można po prostu podać i konsumować, no. Czy jesteście sobie w stanie to wyobrazić? Bo ja nie. Ona jest dobra. Ja już to próbowałem. Jak was nie było. No i co? Nie ma co jej dłużej pitraszyć, bo jest 36, było 29. Jej zesmażać po prostu na kość. O, taką. Bo to jest bezsens, moim zdaniem, żeby to pokazywać. Jedno jest pewne, czego się, moi kochani drodzy, nauczycie. Zero. Że ryba musi mieć paniereczkę. Bez paniereczki możecie i zobaczcie, o, co się dzieje. To się przypala, ile tam tłuszczu nalejecie. Możecie sobie to pływać, nie pływać. Ja zrobię zdjęcie kamerą obok, zaraz tutaj te fusy, o, żebyście wiedzieli, dlaczego to tak jest. Taki jeden kawałek niby najładniejszy dam, co nie? No ale będziecie wiedzieli, o co się rozchodzi w tym wszystkim. Jeszcze spróbuję przy was te szczątki dinozaura. O, posolę, tak. Nikomu nie polecam. No oczywiście na przyjęcie pod wódeczkę to może by było, ale wszystko się zje. No apetycznie to wygląda. Gorące. Gorące troszeczkę. No, ale daliśmy radę. Także ryba jest już zrobiona, ale nie polecam jej w ogóle, bo to nie ryba. A czy jest smak ryby? Smaku ryby w ogóle nie ma. Nie czuć. Im więcej dacie... O, cholewka jasna. Nie, wyłączyłem. O zero. Myślałem, że nie. Więcej dacie cytryny, to ryby nie będzie w ogóle czuć. Nic nie czuć. Tej to nic nie czuć. Może tam na tym kawałku dam za mało cytryny. Skropcie to porządnie, wymyjcie, nawet w soku. To jest klucz do tego, żeby nie było smaku cytryny i zapachu. I chciałem się z wami pożegnać. Znowu was zaskoczę czymś. Wiadomo, może mamusia coś znowu kupi, albo ja coś kupię, jak będę szedł. I żegnajcie. Bye bye. Oglądajcie kanał. Piszcie, krytykujcie i tak dalej. Cześć.